Jest tylko jedna zasada. Nigdy nie sprzedawaj własnej duszy, nawet jeśli to wszystko, co ci zostało. Wory w zakonie. Nie gangusy z filmów, zakon przestępczy, który powstał w łagrach Z S R R. Zamiast prawa – krzyż. Zamiast imienia – milczenie. To oni stworzyli kodeks, którego bali się nawet strażnicy. Nie współpracuj z władzą. Nie ufaj nikomu. Nie miej nic. Honor ważniejszy niż życie. Za złamanie zasad – śmierć. Czasem w ciszy, czasem na oczach wszystkich. Przetrwali wojnę, przetrwali Stalina, ale nie przetrwali pieniędzy. Gdy przyszły lata dziewięćdziesiąte, kodeks poszedł na sprzedaż. Nowi wory zaczęli robić selfie z politykami. Zasady zostały tylko tatuaże, ale jeden z nich nie ugiął karku. Zachar Czisty. Nie wziął nic. Nie sprzedał się. Zginął w milczeniu, ale do końca był sobą. I teraz pytanie nie jest o mafię. Pytanie jest o ciebie. Czy ty też jesteś lojalny wobec systemu, który cię niszczy? Czy nosisz swoje tatuaże tylko po to, by inni widzieli? Czy może w środku już dawno straciłeś sens?